Siema, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj gramy sobie w Warface'a. E, jest to nowa gra na moim kanale, e, ale jest bardzo fajna i jak zacząłem w nią grać, bo zacznijmy od tego, że jest darmowa, więc ty też możesz w nią grać. E, więc e, pobrałem sobie ją i po prostu grałem i po prostu się super gra. E, oczywiście według mojego zdania. Jest to bardzo gra przypominająca Battlefielda, oczywiście Battlefield lepszy, no nie oszukujmy się, jest to darmowa gra, nie będzie tak wspaniała, ale naprawdę jak na darmową grę to jest wyśmienita. E, I trochę króciutko o tej grze, żebyście się wprowadzili w klimacik. Co my tu w ogóle mamy? Więc gra nam tutaj oferuje dwie, dwa tryby gry. Jeden to jest kooperacja, który wygląda mniej więcej tak. E, Jest tutaj, mamy jakieś mapki, są w ogóle, ta gra jest aktualizowana, e, więc cały czas dochodzą nowe rzeczy, więc jest naprawdę super. E, Tutaj mamy mapki, e, gdzie gramy po prostu z innymi graczami w jednej drużynie i musimy tam przejść jakiś etap i to się cały czas zmienia, naprawdę, i są poziomy i jest zarąbiście. Kooperacja jest zarąbista. Ale dla innych graczy, którzy lubią, wiecie, rywalizować między sobą i w ogóle zamiast grać w jednej drużynie, jest versus. I versus to jest jakby taki tryb, no po prostu podstawowy dla gracza typu Counter-Strike albo tego typu, wiecie, że e, wchodzę sobie do drużyny, no i zabijam przeciwników i w ogóle i można fajowo grać sobie z kumplami. I właśnie dzisiaj zademonstruję wam tryb versusa. A dlaczego versusa? Bo mi się osobiście, no nie wiem, nie wiem, czy mi się bardziej podoba, ale na początku grałem w kooperację, a później się trochę, no byłem zniesmaczony do tego versusa, ale... Ale, bo myślałem, że jest tylko jedna opcja. A jak widzicie, tu mamy tryby różne też. Więc jest deathmatch drużynowy, w który najczęściej gram. E, I jest to jedna chyba z najlepszych opcji e, na granie. I jeszcze jest każdy na każdego, czyli taka typowa gra, że każdy jest sam, szturm, trochę nie wiem, o co chodzi. Ale wszystko sprawdzimy, nie martwcie się o to. No i tak króciutko, no co ja tu będę więcej opowiadał. Naprawdę jest bardzo fajna gra i polecam ją ściągać. Na Steamie jest darmowa. I możemy sobie pograć świetnie. A więc... E, wejdźmy sobie tutaj. Chyba tu byłem, tak. I wybierzmy sobie świetną mapę, którą jest... Nie wiem co, oczywiście gramy na deathmatch drużynowy. To jest, to jest fajna, ale... Ale... Ta mi się podoba. Ta mi się podoba. Ale jest za dużo graczy. <laughs> To nie wiem. Gramy to! Co to? Mhm.
Dobrze, nie zauważyłem. E, więc pogramy sobie, jak już mówiłem. Ej, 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 to mi się podoba. Jedno miejsce czy dołączę? Tak jest. I jeszcze króciutko są tu klasy. Klasy są nawet, widzicie. Pierwsza, typowy, typowa klasa na takie gry. Oczywiście tam żołnierz, asul, co chcecie tam, nie? Druga to jest medyk. Trzecia to jest inżynier. Czwarta to jest snajper. No i to ogólnie można zdobyć poprzez tam tutoriale, czy tam coś, żeby po prostu przejść jakby szkolenie. No to, ale jednak <laughs> żołnierz tam asult jest najlepszy. I tutaj właśnie inwestuję w niego. Dobra, bądźmy w tej... No nie, autobalans drużyny. Dobra, dołączamy. Nie ma co! Tu, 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 tu. Dobra. I ta mapka w sumie chyba nie grałem na tym. E, na tej mapce. Mam nadzieję, że będzie fajna. E, ale tak, jeszcze co tu można powiedzieć. Są dwie drużyny. Drużyna Warface i drużyna Blackwood. Głównym jakby, jakby, nie wiem, dobrą drużyną jest Warface, a Blackwood jest tą złą, ale to w kooperacji tak jest, nie? To jest tak, jak macie w C S-ie Terrorist, Counter-Terrorist. Początek rundy. Gra jest po polsku. Na początku rundy są lagi. O nie, nie pokazuj mi się Steamie, Boże. Dobra, lecimy, proszę państwa. No nie laguj. Jezus, co się z tym dzieje? Nie wiem, na początku zawsze mam takie lagi, więc proszę się nie martwić. Dobra. Nie, dobra, nie. Lecimy z tym koksem. Ten celownik sobie ustawiłem, na początku będziecie mieli na pewno inny. Ale można to zmienić. O opcjach trochę później. Dobra, dobra. Teraz trzeba się skupić na grze. Kto to jest? To nie jest. To jest mój. O! Pierwszy zabity! Coś czuję, że będę miał skilla dzisiaj. No chodź tu. No co? To nie... No to jest... jest dobra, się przestraszyłem. Lecimy. Koleżko, podsadź mnie. No, proszę cię. No proszę, proszę. No, no proszę. Nie? Nie? Dobra. To się wal! No. Nie no, chyba grałem na tej mapie. Lecimy, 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 lecimy. Gdzie tu polecić? Tu jest mój. Jak widzicie, prześwietlanie. Oczywiście to wszystko można sobie w ustawieniach ustawić. Domyślnie jest to, że nasi... Nasza drużyna jest nam podświetlana na niebiesko, to jest bardzo fajne. I... O! Eee! Kurde!
Tu, tu, tu. Jest! Ale jest. Jestem koksem. Tak. W deathmatch... Co? Co ja chciałem powiedzieć? Deathmatchie? Deathmatchie? Nieważne. Wiecie, o co chodzi w tym trybie. Eee... Medyk! Medyk ma shotguna. Pamiętajcie o tym, jeśli jest na krótki dystans walka, wiecie, kontaktowa, to medykiem najlepiej się gra, bo ma shotguna i wystarczy jeden strzał. Wystarczy jeden strzał, aby zginął. I proszę państwa, on teraz ginie. sto punktów. A tego, nie, tego nie było. To zaktualizowali chyba w tej aktualizacji, że, że pokazuje, ile punktów dostaje się za zabicie i tak dalej. Jest dwóch ich! Poradzi sobie! Nie poradzi sobie. Ale prawie se poradził. Lecimy dalej. Nie załamujemy się. Dzisiaj gramy po żołniersku. I w ogóle ta mapa, te... Nie, tego nie było. Wcale mnie nie zabił z, z granata i, i wcale mnie upokorzył. Wcale tak nie jest. Co się dzieje? Coś się dzieje z tym. O Boże. Dobra. Łe! Gdzie? Gdzie mi tu? Rzucimy granat. Nie wiem gdzie, ale trafię. Nie trafię. Lecimy dalej. Patrzcie, to, patrzcie tę opcję. Widzicie to? Mogę w czasie gry zmienić... What the fuck? Mogę sobie zmienić celownik. Jaka fajna opcja, nie? Tylko szkoda, że mnie zabiją. Pewnie mam zarobiste stat... Gramy dalej, nie przejmujemy się. Nie no nie, aż tak źle nie jest. Mogło być o wiele lepiej, bo naprawdę o wiele lepiej mi idzie w tej grze, chociaż troszkę... Nie powiem, że, nie da, że dawno nie grałem, bo... Bo grałem, ale, ale jednak ta... Załatwimy go! Po mistrzowsku! Szkoda, że żadnego headshota nie trafiłem, ale... Chodź tu. A! E, e. Jak się... Lecimy dalej, proszę państwa. Co będziemy się tu... Co będziemy się tu przejmować? Więc powiem wam, że grając trochę dłużej w to, to naprawdę gra jest mistrzowska, zważając na to, że jest naprawdę... Naprawdę fajną grą i... Co najważniejsze, darmową, więc każdy z was, każdy, ty, twoja mama, twój tata może w to grać razem z tobą i zabijać tak jak ja.
Więc leć do szkoły i mów znajomym, że istnieje taka gra jak Warface. Headshot, headshot. No, jest! Podwójne czaszki! Tak tam było napisane, prawda? I, i a! Kurde! Ale jednak był, było to combo. Ile wiary tutaj gra? Ile wiary tutaj gra? Więc trochę pobędziemy z tą grą e, na dłużej. E, oczywiście, e, oczywiście Feniksowi się nie wrzucało. Feniks nie wrzucał filmików oczywiście przez miesiąc. A co tam? E, w sumie nie wiem, czemu nie wrzucałem. No ale cóż. Ale teraz wrzucam i będzie Warface. Warface. I będzie w następnym odcinku tryb kooperacji. Albo będzie gra snajperem. Jest tu tyle opcji w tej grze, że naprawdę na pewno będzie parę odcinków. O ile nie więcej niż parę. Ja wam to mówię. Albo będzie jeden i skończę tą serię. Też taka opcja jest. Ale jej nie przewiduję i zabijam. Tak, właśnie. W imię... Podwójne zabójstwo. Czy wy to widzicie? Po prostu przestało... Nie wiem, te dziwne lagi na początku. Te dziwne lagi spowodowały moje osłabienie w tej grze. Ale wszystko wróciło do normy. I, i, i wrócił Feniks, który... Który świetnie gra. Chciałoby się powiedzieć, ale po tym strzale snajperskim przeciwnika wątpię, żeby to pasowało. Dobrze, trzeba, trzeba, ja to wiem, że trzeba znaleźć tutaj jakąś sobie kampę. On był, nie, snajper, snajper. Snajper. Ja tu, nie, to będzie pro kill. Tak, tak, widzieliście, widzieliście to? Powiedziałem, że będzie pro kill, powiedziałem. I co było? Tak, Feniks, było pro kill. Wiem o tym, no. I co, zabiłem z granata? I kto tu rządzi? Tak. Tak. Żaden snajper mnie tu już nie zabije w tej grze. Bo pokazałem, kto tu rządzi. Jeszcze raz pokażę. Pokażę to! <laughs> Genialny jest. Bo... Co dalej mówić? Patrzcie to. To jest ta opcja, gdzie będąc asultem mogę być snajperem. A! Ale fajna opcja, prawda? Patrzcie to.
Taka ciekawostka. Yy, dziewięć. Dobra. Nie, nie zważajcie na to, że powiedziałem dziewięć. dziewięć po prostu. Patrzcie to, patrzcie to! Zresztą, dobra, nieważne. Uwaga. Dobra. Nie ma nikogo. Zaczaimy się w, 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 w pszenicy? What? To był zły pomysł. Bardzo zły pomysł. Ale się nie martwimy i lecimy. Jakie staty? Pewnie dwanaście na piętnaście. Szkoda, że tylko mam więcej zgonów niż zabić, ale... Ale zaraz to się zmieni. Gdyż spadek F P S-ów to zawsze... Ach, ach. Uspokój się. Aż się położę. Patrzcie, czołgamy się. Naprawdę po prostu... Kto tu jest? Niko... Nie! Nie! Gdzie ja strzelałem? Headshot, headshot! Hej! Widzicie to? Fonest? Widzicie? Dobra, ja się nie zajmuję tym, kogo zabiłem, tylko graniem dalej! Tak. Lecimy, lecimy, lecimy. E, e, to nasz. Nie przejmuję się. Biegnę. Zabijam. Nie, patrzcie to. E, no, no. No, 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 no. E, e, e. Tak się zabija. To było dobicie. To było profesjonalne dobicie. Nóż. Tym, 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 tym. Dun, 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 dun. Szybko, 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 szybko. To jest moje zadanie na dzisiejszy odcinek. Zabić kogoś z noża. Albo wspiąć się na górę. Nie, no dobra. Wejdź. No, e, e. E, nie, tym nie będę strzelał. No! To, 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 a. Nie, ja mam plan. Ja mam plan. Zrobimy tak. Patrzcie, bierzemy broń, nie? Bierzemy na drugą broń nóż. I... I, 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 idziemy. Czekajcie, czekajcie. I, i patrzcie, czekaj. Nie, nie, to nie było to. To nie było to. Nie wiem, co ja teraz zrobiłem. Nie, nie wiem. Ja bym ich zabił. Naprawdę. Tylko się zdezorientował. No i koniec. I kto wygrał? Kto, kto, kto? Gdzie ja byłem? W Blackwood. Przegraliśmy. No i koniec tej pięknej, przepięknej rundy, która zakończyła się oczywiście dla mnie sukcesem, nie? Bo wiecie, staty, które zaraz będą zademonstrowane na, na waszym ekranie.
I jest to właśnie. Rangę mam szeregowy, można tu zdobyć rangi, a moje staty to czternaście na osiem. Dziękuję bardzo. czternaście procent celności. Celności. Byłem celny i sto trzydzieści dolarów. Nic dodać, nic ująć. W tym odcinku to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy testować kolejne tryby tej gry i razem z wami będę ją testował i pokazywał wam. Postaram się pokazać wszystkie tryby tej gry. Może jakiś odcineczek z kimś innym. Oho, ho, ho, ho. Zobaczymy. Więc do zobaczenia. Na razie.